Widzowie, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale ze Standoff 2. I dzisiaj będziemy sobie nagrywali kolejny odcinek. I widzowie, pan mój, no znaczy pan od informatyki, który mnie uczy, powiedział, żebym sobie coś tam pokombinował w programie GIMP. Może się pojawi kiedyś taki odcinek, na razie nie. Tylko wam tak zapowiadam. To jest bardziej taka gadka niż zapowiadanie. To jest nasz? Co on się tu zrespił? Nie, coś on się tu zrespił i trochę porobił takiego syfu. Ja mu w łeb celowałem. Ja mu, widzowie, w łeb celowałem i nie trafiłem. Dobra. Jest. No i dobra, to ja sobie pozwolę skończyć ten film tym jest. Stawcie sobie dzwoneczkiem tam na dole z góry, dzięki i siemanu.